Witajcie, ja jestem Jax, a to jest MisticSquad. Ze mną jest...
Szopas, cześć.
To jest drugi odcinek i w tym odcinku idziemy dalej po prostu, nie ma co. Gdzie skończyliśmy? Skończyliśmy... Ja skończyłem w trawie przed tym miejscem Pokémon Leaf. To wiesz, tą drogą do Victory Road, tak?
Mhm. Fajnie jest jak ten, jak się wczytuje grę, to te pokazuje na obrazkach, gdzie co się robiło.
No tak.
Dobra.
Nie przegrał walki z Ratatą. Nie no.
Dobra. To co, to w tym odcinku trochę podekspimy Pokemony.
Nie ma szans. Tak właśnie. Najpierw skoczę do Pokecentrum je uzdrowić, a potem tak do... Trochę podekspić cela, ponieważ nie odpowiedzieliście pod, pod poprzednim odcinkiem, jakie, czy mam expić pomiędzy odcinkami, czy nie. Więc my pomyśleliśmy tak, jeden odcinek zrobimy testowo, jak expimy, a potem najwyżej będziemy expić pomiędzy.
No.
Dobra, najpierw skoczę do miasta. To jest to. Viridian City.
Ja, ja już walczę, ja już trenuję, ja już nabijam levele.
No ja trochę zmarnowałem H P mojemu Squirtle'owi walcząc, szukając tego Spearowa w tamtym odcinku i nie skoczyłem do tego. Więc um, oczywiście zmierzymy się jeszcze z naszym rywalem. Chyba że ty już to zrobiłeś.
Jezu. Nie, ja jeszcze tego nie robiłem. To nie wiesz, nie oglądałeś.
Nie miałem, nie oglądałem całego, bo nie. Nie chciałem się po prostu, lennie z tym i tyle. Oglądałem ym, kawałek, chciałem trochę z początku synchronizowałem, to początek oglądałem. Ogólnie mi się coś zepsuł ten, musiałem się z tym bawić dosyć. No ale zrobił.
Mu- już muszę iść do centrum Pokémon.
Ale jakoś wyszło. Działa. Spearow musi mieć taki piąty co najmniej. Dał radę z
Znaczy, żeby się nauczył ataku Gust.
Spearow?
No.
Teraz powalczę z Monkiem. Się dało przy Squirtlu. Dziewiąty. Water Gun? Nie. Nie jest od dziewiątego Water Gun chyba. Water Gun? No chyba tak. Jest od dziewiątego.
A, no, nie wiem, nie wiem od którego.
Dziewiątego, co nie? Już zapomniałem totalnie wszystkie. Wiem, że nie wiem dokładnie, w którym się uczą. Tak na oko, że to jest albo na tym, albo na trzynastym. A jednak na którym? Nie, nie na tym, na, na, na trzynastym chyba, albo na dwunastym. Gdzieś tam wyżej po prostu. Wiem, że jeszcze Bite się uczy, ale to chyba jak już jest War to ten. Mój Squirtle.
U, dobra. P J, pokonasz to wrata T.
Yo. Double.
Brawo. Jeszcze kryt pod koniec.
To nice. Spearow.
O Jezu.
Jak będzie słuchać to echo, no to przepraszamy, ale coś tam Szopas nie mógł ogarnąć. Nieważne. Próbuję je z... tak dawać w miarę.
Tak, ja postaram się też zlikwidować to echo. Wow.
Tu. Dobra, jaka mu... Ach, pomyłka. <laughs> Nice.
Dobra.
Spearow. X. Muszę, musimy po prostu mówić w, po kolei, że nie mówimy jak ty, jak ja, bo wtedy się robi echo właśnie. Wtedy się twój mikrofon włącza i automatycznie echo.
No. Dobra. Poziom ósmy mam już. Charmander i niczego się nie uczy.
Na dziewiątym też nic. Squirtle.
Na którym się Charmander uczy tego e, pazura metalowego?
Bo na dziewiątym albo trzynastym może.
Na dziesiątym? Na dziesiątym?
Trzynasty? Nie wiem, musisz sam sprawdzić. Mi się wydaje, że gdzieś tam w tych sferach. Pazu...
Wydawało mi się, że dziesiąty.
Chyba tak, ja nie, nie, nie pamiętam dobrze. Bo Charmandera rzadko co kiedy miałem, więc wiesz jak to jest.
Ja tylko, tylko raz miałam, kiedy pierwszy raz grałem w tę grę.
Fire Ready. <laughs> A Spearow prawie czwarty level ma.
No. Czwarty?
Tak używasz przyspieszenia czy nie?
Nie.
To bez przyspieszenia będziemy expić. <laughs> Nice. Ale to będzie odcinek.
Bez przyspieszenia?
Możemy expić z przyspieszeniem, jeśli chcesz. Nie ma, sen, nie ma to ten z różnicy, ponieważ to jest na odcinku. A, i tak podkładam muzykę, i tak podkładam muzykę, więc
No. Ja tam wolę bez. Jak już się przyzwyczaiłem bez, to bez.
no ja ostatnim czasem się przyzwyczaiłem też do bez, bo teraz jakbym lecieć zaczął, to bym w Diamondzie spację naciskał. <laughs>
Hm.
Na zwykłym od Diamonda nie ma przyspieszenia, ale na tym, na taki program jest, co można używać przyspieszenia. To jest tab, tylko przyspieszenie.
Hmm.
Bo Windy jest, tak. Tie Whip. O, uda mi się Rattata pokonać. Wow. Czatowo.
Nie, poziom szósty P J ma.
Spróbuję do dziesiątej wbić, żeby łatwo mi było pokonać mojego przeciwnika. Potem na razie dwa poki. Ja nie mam problemu z pierwszymi dwoma liderami żadnych najczęściej. No z drugim trochę są problemy, ale da się to zniwelować, łapiąc sobie poka trawiastego.
Właśnie.
Ty,
Jakiego Pokemona łapiesz następnie?
a ty jakiego chcesz złapać? Ja złapię jednego w Viridian Forest, zawsze łapię jednego w Viridian Forest.
Ja następnego łapię Mankeya, ale to dopiero później. W następnym odcinku.
Możesz złapać teraz, to już nie ma różnicy dla mnie.
Nie chcę teraz.
Ja już Monkę ja miałem, Primeape'a miałem już. Walczyłem z Ligą. Tak. Powiem, że dobry jest, ale czegoś mu brakuje. <laughs> Chociaż fajnie się z Monkeyem walczy. Powiem.
No, wiem, że fajnie.
No ale bardzo, nie musi być na ligę, ale przez całą grę bardzo przydatny jest. Powiem.
Lubię tego Pokemona w tej wersji. Fajny jest.
Piąty level Spearowa. Że będzie szósty jeszcze.
Kiedy on, kiedy on się uczy latającego ataku.
Kto?
No P J.
Gast ma chyba dopiero na dziewiątym. Dobrze pamiętam.
To jest
Gorzej jak ma trzynasty.
dziewiątym.
Na dziewiątym.
O Jezu. Na dziewiątym, no to dobrze. Jeszcze się w tym odcinku wyrobię.
Spearow na którym ma Gasta? Nie wiem, bo Spearowa nigdy nie miałem, a ty wiesz?
Hero? A czego?
Gast. Ma on w ogóle Gasta?
Teraz on nie ma gasta.
To źle. No, dobre, taki już od samego początku ma ten, więc nie jest źle. Jeszcze w którymś tam levelu ma bardzo dobry atak, jak się wywołuje w tego. Bardzo, bardzo dobry Pokémon typu latającego. Nawet nieraz można myśleć, że jest lepszy od P J'a i Pidgeota. Bo jest trochę lepszy.
Dobra, dawaj.
Zależy kto z kim walczy.
Ma takie ataki, że mm, mogą nawet rozwalić Pidgeota na dwa hity, co nie? Czy nawet na hita.
No.
Więc to jest potężny Pokémon. Ale wiesz, musi być dobrze wyszkolony. Jak nie jest dobrze wyszkolony, to
To kicha.
gorzej. Nie. To może nawet mieć super pro atak, ale i tak przegrywa.
Trochę nudny będzie ten odcinek, ale trudno.
No ale jak? Bywa. <laughs> Będzie więcej takich nudnych odcinków, jeśli widzowie <laughs> będą chcieli, żebyśmy ekspili, ale co? Co się nie zrobi dla widzów?
No. Chyba jeszcze z około dwa Pokemony i będzie dziewiąty poziom. I może będzie gust.
Raczej tak. Chyba że nie. <laughs> Chociaż pamiętam, że na dziewiątym, ale jak źle, źle pamiętam, to, to wiesz, to będzie źle. Spearow na szóstym. Co on się uczy w ogóle ten Spearow? Ja Spearowach się nie znam w ogóle.
Się będzie jeszcze uczył Furii atak.
To dopiero... Nieważne w ogóle, zaraz zobaczę. Już powinienem, bo zaraz zawalczę z moim rywalem i pójdę do Viridian Forest. Drugą. <laughs> No nie, jeszcze pod expię do dziesiątego chyba. Tak żeby było.
No kurde, jeszcze jeden Pokemon i będzie dziewiąty poziom.
Ile jest minut odcinka?
jedenaście.
To jeszcze do dwudziestu dojedziemy i będzie te po, po dziesiąty poziom Pokemonów, no i będzie można iść dalej.
No.
Chyba sobie złapię... A, złapię sobie może nie. Widla nie łapię, ale mogę złapać.
Caterpie łapiesz?
Nie wiem. Chcesz Caterpie?
Jest! Na dziewiątym.
Caterpie?
Ja nie łapię Caterpie.
Mogę złapać, ale już go miałem. Tak chciałbym jakieś nowe Pokemony nauczyć się z nimi. Wiesz, nauczyć trenować nowe Pokemony, bo ja tak szłem starym teamem, to miałem już Butterfree, miałem... Miałem już w ogóle prawie wszystkie, miałem Nidoriny miałem w tym w teamie głównym, ale nie chcę jej mieć, tak prawdę mówiąc. Bo Nidorino, Nidorino, Nidoran, wiesz o co chodzi, nie?
No, no.
Nie są takie specjalne, jak się tak nie, nie specjalizujesz się w co tak za bardzo z kim walczył tymi Pokemonami. Nie sprawdzały się, jak miałem je w tym Silverze Nidorana. No, w Silverze? Chyba tak. Bo w tym Fire Redzie nie jestem pewny już. Wiem, że Że psychiczny hipnowy Silver się sprawdził. Może, może teraz złapię go.
Kogo Drowziego?
No.
No.
Chyba, że nie, nie wiem, czy mam nawet Drowsiego przy... Chyba nie, Drowsy chyba jest dla obu wersji.
Jest, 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 jest w obu.
Drowsy. Drowsy i Hypno. Bo żeby zdobyć um, Alakazama, to trzeba mieć um, przez Wi-Fi trzeba wymienić sobie.
Aha, aha. Tak trzeba wymienić.
Jak się nie wymieni, to nie będzie.
Dobra, jeszcze jeden poziom i idę na rywala.
Mam Peck, Leer. Ja chyba pójdę teraz, ale zobaczę swojego tego. Mojego startera.
Dobra, idę teraz, nie chce mi się expić po dwadzieścia, kurde, expa.
Dobra, to ja idę też sami tam.
To najpierw skoczę od centrum Pokemon.
Ja tam nie skakam. <laughs> Może mi się uda. Zmierzę się z nim. On posiada
On ma P J'a i tego.
swój startera, jest swojego startera.
No.
W moim przypadku z P J'a i, i Bulbasaura. J, Sand Attack. Już będzie mi zmniejszał trafialność menda jedna. No ja go z Bubble posunę. No nie, bo nie ma takiego dobrego efektu. Szkoda. Chciałem, że to... Też musiałbym trochę mieć wyższy level, żeby miał dobry efekt. Dziękuję tutaj.
Idziemy. Może wygram.
Ja nie wiem. <laughs> Zastanawiam się. Że się uda. Babu? Co powiesz? Babu? Mm, nie za dobrze. Atakuje, jak zadziała na niego? Pierwszy atakuje jest szybszy od mojego Squirta. Może bym użył Growla i zmniejszył mu trochę Material Fan.
Kurde, ja tu mam kurde pecha. Mój pierwszy atak normalny, on jego krytyk.
Co, krytyk?
No ja pierdzie.
Trochę defensywy, żeby go zabić. Bum. I co? I P J nie żyje. Teraz Squirtle dziesiąty poziom. W dziesiątym poziomie Squirtle się uczy Withdraw. Withdraw, tak?
Mm. Withdraw.
Ten atak taki. Ten ruch ogólny to nie jest atak, to nie zadaje obrażeń. To jest dwa. To jest zwięk-, zwiększanie na czegoś tam, nie wiem, pamiętam już.
Squirtle. Dobra, idę na hardcora, wysyłam Charmandera na Squirtla.
Ja tam walczę z Spearowem, z Bulbasaurem, to jest taka siódmy na dziewiąty, ale Spearow ma pek, czyli to jest już przy... Wiesz, o co chodzi, bo typo, typowo go zniszczę.
No.
I rywal.
Też tak, tak zawsze gram typowo, żeby wiesz, wystawiać najlep- typ lepszy na drugiego.
Mógłbym go pokonać moim tym Squirtem, ale to byłoby męczące i mógłby użyć jakiegoś ataku typu trawiastego i mógłbym na hita ściągnąć.
Jezus!
Zwalił ci Charmandera?
Nie, krytyka walnął no i dwa życia mi zostało.
Bąbelków? No to potion.
No i ja... Kolejny krytyk, nie no, co to jest?
To jest gra. Co mamy? W trawie? Tu co piszczy w trawie? Ile minut mamy?
Dobra, rozwaliłem go.
Mamy ile minut?
Ile minut? Yy, prawie siedemnaście.
To nie jest źle. Taki mały ekspionko przed następną... Czyli nie, po, przed tym tym ekspienie jest <laughs> tak prawdę mów.
Jeszcze, jeszcze zdążymy wejść do Viridian Forest.
No to ja cisnę do Viridian już. Już go pokonałem, a ty?
No już go pokonałem, idę do centrum się uleczyć i też idę.
Kurde. Pokeball jeszcze? Mam jeszcze cztery Pokebale, więc nie jest źle. Może złapię sobie... Łapiesz sobie Pikachu?
A ty? No ja, ja bym złapał.
No to łap. I tam Pikachu niepotrzebny w drużynie. Ja wolę... Czekaj, ja mam w ogóle możliwość złapania Elektra Baza?
Ty?
No.
Chyba tak.
Bo Elektrabaz był w elektrowni w
No.
Fire Redzie, ale nie wiem, czy tutaj będzie. No, będzie mnie teraz uczył, jak łapać poki, tak? O jeez.
Tylko nie wiem, czy ja tego Pikachu złapię sobie na stałe, będę go miał w drużynie.
W zależności... No, powiem tak, jak masz elektrycznego Pokemona w teamie, to zawsze jest lepiej.
No. Złapię go, najwyżej zamienię na jakiegoś innego.
Tak na przykład w, w regionie Hoenn elektryczny to jest normalnie potęga i moc. Tam e, strasznie łatwo elektrycznym niszczyć wszystko.
Dobra. Idę do Viridian Forest.
Ale w Johto
O, o, o. Zapomniałbym o jednej rzeczy.
skoczę po tego T T V! Uhu. Skoczę po tego Potion, sam leży.
Dobra, idę łapać Mankeya.
To idź. Tak do dwudziestu paru minut ym, możemy dojść, tak ładnie będzie.
W tym odcinku złapię.
Drugi odcinek dopiero Viridian, no to nie jest tak źle. No ale te levele. Na przykład ja dzięki temu rozwalę Broka na samym Squirtlem. <laughs>
No, ja, ja, ja mam gorzej.
Monkeya po co ekspisz do dziesiątego poziomu i rozwalisz go Monkeyem. Musisz go...
O.
Musisz mieć u Monkeya tak typu fight jakiś. Lowkey chyba, ty masz możliwość pozwolenia szybko.
Tak, tak.
Bo ja miałem Monkeya i walczyłem z tym. Ale albo Monkeya, albo Butterfree sobie zdobyć. Bo Butterfree Confusion też dobrze działa na Brocka.
O, otruć, nie? I potem confusionami i potionami.
Hmm, wystarczy jeden Confusion albo dwa, żeby go załatwić, ale trzeba uważać, bo on też używa... Dobrze mieć zdolność typu Levitate u jakiegoś Pokemona, wtedy żadne ataki typu działają. To łapiesz sobie tego Caterpie czy nie? Bo nie wiem, co mam pasję.
Caterpie nie.
To ja sobie złapię, coś sobie złapię. Jeśli będę miał już... Ym, nie wiem, coś sobie złapię, zastanawiam się jeszcze. To zobaczę później, coś ciekawego się trafi.
No nie mogę znaleźć.
Monkey, ja miałem tak samo spirałem.
No. Nie no, wyskakują mi na razie dwie dziewczynki, no kurde.
Ten leży, trzeba go podnieść, bo przyda się później.
Tak.
Oczywiście po drodze jeszcze będzie trochę Squirtle zostało leveli.
Sobie podekspię przy okazji.
Nie wiem, Caterpie łapać czy nie. Chyba raczej nie. Caterpie jest dobry, ale... Ale wiesz...
No kurde, nie ma.
Lep... Lepiej jednak jakiegoś dobrego pokazać do teamu. Może sobie wezmę.
No, jest. Znalazłem go.
Może ja sobie wezmę wyzwanie, zrobię Dragonite'a złapię. Czy do Drago Dratini. Gdzie by...
Ten i Dratini Dragonaira można znaleźć w strefie safari.
Wiem, znam te wszystkie rzeczy. No oczywiście jak się ktoś lepiej, ktoś komuś się nie chce latać po safari, no to może sobie wziąć tego. Yy, grać w tym. Tam jest takie coś od grania takich kasyno, no.
Kasyno? Aha.
Coins Case, oj. Tam chyba jeśli tam tysięcy daje ci Dratiniego można kupić.
Tam można też Porygona kupić.
To jest jedyne miejsce, gdzie go można zdobyć.
No i żeby sobie...
Okej, świetnie.
Można łatwiej zrobić Dratiniego. Tam jeszcze jest Clefairy, ale Clefairy wolałbym łapać chyba jednak wy.
To co, kończymy? dwadzieścia dwie minuty już.
No, możemy skończyć, ale czekaj, wezmę z tego itema co leży i skończymy.
Dobra, ja się uleczę.
Oczywiście Brock. Może Running Shot w tym odcinku zdobędziemy. Dobra, więc
Czekaj, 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 czekaj.
dojdź do Viridian. Stań sobie i, i save'uj.
Okej, możemy zakończyć.
Dobra, ja save'uję jeszcze, czekaj. Dobra, saving, don't turn off, B, B, B. Więc na razie, komentowali dla Państwa.
Szopas.
I Jax.
Cześć.
Nara.